Begs you, bitch.
So high. Co by tu jeszcze zmienić? Wiem! Dzisiaj kontynuujemy robienie stilo do gruza i pomyślałem, że skoro to kombi, to fajnie by wyglądało, jakby tam wrzucić jakiegoś takiego dużego big winga na klapę. I poczyniłem pewne zakupy, tylko trochę w ciemno. Wprawdzie skrzydło jest duże, ale ni cholery nie pasuje. Spoiler na klapę z R X trzysta drugiej generacji. Tak to siadło.
Check it out. Yeah.
No cóż, generalnie nie pasuje totalnie. I teraz będę musiał wykminić coś, żeby to dopasować. No dobra, ostatecznie wymyśliłem takie coś. Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem kompletnie. Okaże się, jak wytnę. Zdjąłem ten oryginalny daszek i spróbuję ten nowy założyć w miejsce starego, czyli nie nakładać jednego na drugi. I spróbuję go na razie wyciąć na kształt tak jak jest ten ori, a później te boczki spróbuję jakoś dorzeźbić tak, żeby lepiej pasowały do budy. Taka jest teoria. Najgorsze jest to, że mam tylko jedną próbę cięcia. Jak utnę, to już dupa. Ale widzę, że nie ma sensu ciąć tego w połowie i, i skracać na szerokości, bo te boczki tutaj kompletnie nie będą pasować. To tak mega odstaje. Trzeba to jakoś tam wyrzeźbić trochę inaczej. Więc chyba to jest najlepszy plan. Bynajmniej to mi przychodzi do głowy póki co. Dobra, jednak mała zmiana koncepcji, iż ponieważ ciężko będzie jednak zamontować tą, tego winga samego. Będę się musiał jednak posiłkować tym istniejącym spoilerem, bo przeniesienie światła, spryskiwacza, chociaż to niekonieczne, ale światła stopu, a przede wszystkim dorobienie mocowań w oryginalnych miejscach, to by było trochę nie lada wyzwanie i spora rzeźba. Zostawię tą, ten oryginalny spoiler i spróbujemy dołożyć do niego nowy. Ostatecznie tyle wyciąłem. Teraz bym chciał połączyć tą, ten nowy spoiler z tym starym spoilerem taką płaską częścią tutaj w tej wnęce, gdzie teraz wyszła. Mam tutaj dawcę, wytniemy, będziemy przypasowywać.
Przyłapałem sobie to tak na sztukę doczołowo. Teraz by trzeba było zrobić spoinkę. No i myślę, że można oszlifować te nierówności i brać się za klejenie. Teraz najtrudniejsze, bo trzeba z powrotem urzeźbić tutaj te skrzydełka. Tylko to mi się nie podoba, że one są takie długie i tu zachodzi aż na tą listwę. I spróbuję to zrobić, żeby one były mniej więcej tak na długości. No i tak by było idealnie, ale czy to się uda? To będzie sroga rzeźba. Żeby to tak przyciąć, żeby pasowało, jeszcze to pozgrzewać. Ale z całą pewnością to gdzieś muszę jakoś tak obciąć i mniej więcej tak, żeby to było. No cóż, ostatecznie nie udało mi się tych skrzydełek zrobić tak, jak zamierzałem to zrobić. Tam, gdzie jest przejście z tego oryginalnego spoilera, gdzie już się zaczyna buda, jest taki przeskok, że po prostu nawet po zeszlifowaniu tego na płasko nie dolegało to do końca i nie szło tego spasować niestety. Więc wykminiłem taki motyw. Powycinałem to praktycznie na płasko. Już zrobiły się z tego takie jakby zaślepki. Zamieniłem to miejscami jedno z drugim i całkiem, całkiem fituje. Także chyba tak to będzie.
Tu na końcu takie skrzydełko sobie zostawię. Całkiem spoko to wygląda. Tak nadaje trochę zadziorności, że tak powiem. Takiego charakteru. Nie jest takie płaskie. No i tyle. Tak to z grubsza będzie. Teraz trzeba się zabrać za polepienie tego w jeden kawałek i potem szpachlowanko i spoilerek by był. To łączenie tu trzeba trochę wyrównać. Te śrubki od lampki oczywiście się nie chcą odkręcić. To zaszpachluję. Lampkę się zamaluje na czarno, żeby nie było, że trzeci stop nie działa, bo będzie działał ten. No a już prawie na finiszu. No koncertowo, żem to spierd... Zajebiście. Minimalnie za szeroki jest. Jak zamykałem szybkę, to się w pizdu połamał. Co by nie było, ja to wszystko oczywiście sprawdzałem, przymierzałem na aucie i było git. Tylko się okazuje, że jak to dokręciłem, to siadło trochę niżej i się zrobiła kolizja. To jedna sprawa, a druga, że te zgrzewanie tego plastiku to tak w sumie średnio zgrzewa ten plastik. Bardziej to się tylko klei jedno do drugiego, bo ta warstwa tego dołożonego materiału po prostu no przykleiła się jak guma do tego oryginalnego spoilera. Nie wtopiło się to jedno z drugim, tylko się po prostu tak przykleiło. Raz, że te połączenie jest takie strasznie sztywne i kruche, a dwa, że to złączenie tego to tak było na słowo honoru i ślinę wręcz. No i co, zwężę ten spoiler, przykleję to jeszcze raz i powinno być git.
You still wear prison issue, man?
Now shut up.
What up, man? You rocking some corny shit today, man.
Yeah, me? Look at you, pathetic bitch.
Effers ain't shit. Step up, little dick.
In the trap while I'm rapping the service. I know I made nigga nervous. I'm the cut that nigga if he need service. ninety-three got no words.
This how I used to beat your mama.
No i dobra, spoiler zrobiony, wyszło średnio, czyli dobrze. Coś tam się udało z tego ulepić, także do następnego.
And so am I.